Dzień dobry. Ja wracam manikiem z Activu. Zakupiłem 12 ton wapna z magnezem. Na tym magnezie mi bardzo zależy. No, wapna jest 60%, magnezu jest 30%. No i będziemy siać. Nie mam czasu tutaj na czekanie. Z Agroloku powiedzieli, że za 2 tygodnie dopiero mi przywiozą, a tutaj na czasie mi zależy, bo chcę zacząć karczować sad. Jak zacznę wycinać, no to już przecież nie wjadę i nie będę specjalnie wjeżdżał, kosił gałęzi, żeby wapno posiać. Zresztą jak już się weźmie za inną robotę, to nie ma czasu. Będziemy robić analizy gleby. No i zobaczymy, czego tam jeszcze brakuje. Wapno to jest obowiązkowe, te tonę, półtorej można w ciemno co roku siać. Przy takim tonażu, jak się wywozi teraz jabłek, no jedź tą Vectrą, bo ci w dupę wjadę i będziesz miał klepanie. I zobaczymy, ile tego wapna jest w tej ziemi, ale pewnie przy takim tonażu, jak się wywozi, no to niestety, ale ten potas, wapno, trzeba to co roku bez analizy. Z magnezem trzeba uważać, żeby nie stał się antagonistyczny. No i pewnie coś z saletrzaka będzie trzeba wczesną wiosną, no bo niestety przy takich plonach, jak w tym roku były u sadowników, no to ta ziemia będzie wyjałowiona. Jeszcze niech teraz, niech to będzie, nie będzie tego mrozu, będą duże deszcze, to jeszcze to się przemyje, chociaż od piątku zapowiadają minus 7 stopni. Zbawienny jest ten mróz, naprawdę, bo ci sadownicy już się męczą. Jechałem teraz przez Lewiczyn, kurde, ile sadów jeszcze nieoberwanych, niepozbierane. No ale co, dzisiaj przemysł zawiozłem ostatnią partię, 33 grosze i ja tu nie widzę żadnej możliwości, żeby to zdrożało. Przy takiej ilości przemysłu dziwnym trafem zakłady awarie mają. Oni ciągle mają awarię. Jak nie myją linii, to coś im tam piarnie. No i już kolejki się robią. Oby tylko nie obniżyli tego, ale myślę, że to jest celowa robota, żeby cały czas mieli dostawę tego towaru. Na podwórkach masa towaru jeszcze w skrzyniach, także nie wiem, kiedy to się przewali. Może do Bożego Narodzenia. W takim tempie, jak oni będą przerabiać ten towar, to naprawdę do Nowego Roku im tego starczy. No i dzisiaj odwieźli mi palety z Unifruitu, dostałem fakturkę i zaraz kasa wejdzie na konto, także naprawdę firma, o, podziękował. Firma stara się. Nie wiem, dlaczego takie złe opinie niektórzy o niej wystawiają. Przecież to wszystkich chyba traktują tak samo. No nie będą żadnych tu wyjątków robić. Sortują na bieżąco to, co jest zabierane, skrzynie odwożą.
No jak ktoś ma słaby towar, słuchajcie, no to wszędzie zawiozą, wszędzie się zawiezie i narobią przemysłu. Nie oszukujmy się, już się skończyło, że się będzie pchało byle co. Byle co. I sobie tam rozmawiałem właśnie z chłopakami, jak to jest z tym jabłkiem, no między z Unifruit tam rozmawiałem, jak to właśnie jest z tym jabłkiem, że w tych skrzyniopaletach jest taki słaby towar. No i zaczął mi tłumaczyć, że to nie jest tak, że przykładowo Rajpol akurat tutaj powsiedli wszyscy na niego, ale to nie jest do końca tak, bo kontraktacje podpisane są z sadownikiem, nie z firmą Rajpol. Nie to, że ja bronię firmy. Ja tylko tłumaczę, jak to jest, jak mi zostało to wytłumaczone. Rajpol tylko zawozi te jabłka na market. On nic do tego nie ma. Jedzie do sadownika chłodnia, zabiera od sadownika jabłka i on to zawozi. Grupa tylko w tym pośredniczy i też tego nie rozumiem, no bo grupa w tym momencie jest stratna i dostaje w dupę, bo tam jest napisane Rajpol, ale obok, zauważcie, jest imię i nazwisko sadownika. Także to jest jabłko od sadownika rwane prosto z sadu, bo taki miał być zamysł całego tego przedsięwzięcia, żeby ograniczyć koszty. No ale niestety dupa blada, bo się okazało, że tam jest przemysł. Tam nie jest jabłko. Bo ja nawet nie chcę mi się wierzyć w to, żeby firma pozwoliła sobie na wstawienie takiego dziadostwa do sklepu. To nie jest tak, bo oni sami by sobie kopali grób. Także no, tak mi zostało to wytłumaczone. No i chyba jest coś w tym prawdy, tak? Bo jeżeli grupa by ponosiła za to jakąkolwiek odpowiedzialność, to oni by przesortowali to i by sobie nie pozwolili na pakowanie takiego dziadostwa do marketu. No ale to taki temat. Nie wiem, co wy na ten temat uważacie, ale dla mnie to w tym momencie jest sensowne wytłumaczenie, bo ja inaczej nie mogłem tego sobie wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. Dobra, dojedziemy do domu, pokażę wam to wapno, jak to wygląda. O, tak wygląda nawóz, to jest kompleksor turbo, on kosztuje 440 zł tona. Nawóz mineralny 60% wapnia, 30% magnezu. O, mamy z tyłu? Nie widać.
Nawóz wapniowy. Kurde. Wapniowo-magnezowy. Magnez co daje w przeliczeniu na czysty składnik minimum 30% i 15% z naturalnych dodatki mikroelementów takich jak bor, cynk, mangan, molibden, żelazo. Także no super chyba będzie. Zobaczymy, pierwszy raz to stosuję. Ono jest takie. Zaraz opuścimy. Taki kolor magnezowy. Grube granule, bo widać granule podobne do powietrzaku. Dobra, biorę się za rozładunek, bo jutro po drugą część jadę i siać to.